Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy chrupiące placki ziemniaczane. Będziemy potrzebować, ja tutaj mam siedem ziemniaków, takiej, takiej wielkości dosyć duże. I ziemniaki zetrę na tarce o drobnych oczkach. <clears throat> Przepraszam. Jedną szklankę słoneczniku, pół szklanki mąki ziemniaczanej, jedno jajko, jedną cebulkę, nie za dużą, i dwa ząbki czosnku. Doprawimy solą i pieprzem. I ja ziemniaki ścieram w robocie. Teraz rozdrabniam ziemniaki, czosnek i cebulę. Ziemniaki, czosnek i cebulę mam już startą. Przekładam do miski. Ja nie odsączam płynu, tam jest dużo skrobi. Ja po prostu pozostawiam ziemniaki tak jak są. Dodaję mąkę ziemniaczaną, dodaję jajko, słonecznik, sól i pieprz. Doprawiamy do własnego smaku. Jeżeli lubimy, możemy jeszcze nawet dodać rozmaryn. To jest uzależnione, co lubimy. I masę ziemniaczaną dokładnie mieszamy, kładziemy niewielkie porcje na rozgrzany tłuszcz i smażymy na złoty kolor. Ja nie za duże porcje kładę. Tłuszcz. No jeszcze troszeczkę, ale już jest gorący. I smażymy z jednej i z drugiej strony. Tłuszcz dowolny, smalec, olej, jaki w domu używamy, takim smażymy. Tak wyglądają chrupiące placki ziemniaczane, które smażymy z jednej i z drugiej strony. I tak oto placki ziemniaczane, chrupiące mamy usmażone. Zdejmujemy na ręcznik papierowy, aby się pozbyć nadmiaru tłuszczu. I wkładamy następną porcję. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Chrupiące placki ziemniaczane.